Poczekamy chwilę, witam, witam. Mamy żółty. Możemy jechać. <laughs> Nie ruszajcie na żółtym. <laughs>
Trevor Pinnock and English Concert there with William Boyce's Symphony Number four. Well, the news and weather are due to land any moment. In fact, I can see them coasting over the rooftops now.
Poczekamy jeszcze chwilę.
Then back with more brilliant Brits to come. The harpist Catrin Finch is bringing us a clear sky, which will be helpful. Mars from Holst's Planets and Andrew Lloyd Webber's Pie Jesu are here too, all after eleven on Classic F M.
Siema, siema Bartek.
Alexander Armstrong on Classic F M.
With the all-new Ford Kuga plug-in hybrid, switch from petrol to electric at the touch of a button.
We're spending more time together than usual, which is nice, I suppose.
Czy ja wszystko mam? Czy ja kupiłem wszystko?
While I've been there to support them with my fantastic company, they've been doing their best to support me with I Ams for Vitality Tailored Nutrition.
Powiem wam, na chwilę włączyłem live'a, aby się w ogóle pokazać, bo naprawdę mam brak czasu, dużo, dużo, naprawdę dużo spraw, które są dla mnie ważniejsze w tym momencie na głowie, które mam do rozwiązania, oprócz projektu oczywiście.
It's made with tasty fresh chicken or fish, and you won't find any artificial flavors, colours, or which is perfect. Delicious.
I szczerze, coś tam nagrywam GoPro, ja mam plan, żeby to wszystko tam podsumować w dwóch, trzech odcinkach. Ja tylko będę miał e, możliwość e, zrobienia tego wszystkiego. Także nic nie stracicie, słuchajcie, wszystko jeszcze przed wami. Naprawdę, bo <laughs> sporo, sporo się tutaj dzieje. Poważnie, sporo. Musieliśmy sporo rzeczy tu przejść. Jesteśmy daleko już z tym projektem. Mamy poplastrowane wszystkie ściany. Mamy podłogę już w tej dużej części położoną. Mamy wylewkę z tyłu zrobioną. Światła, wszystkie gniazdka, wszystkie switche do światła. Wszystko jest zrobione. Grzejniki mamy powieszone, także no wszystko jest praktycznie wszystko oprócz kuchni i łazienki, którą ja zaczynam dzisiaj. Brodzik został obstawiony wczoraj, także dzisiaj wjadą płytki tylko w okolice brodzika. Jutro mam zamiar położyć tam podłogę, najpóźniej do piątku będzie ta łazienka w płytkach zrobiona.
No i mamy plan, żeby psiknąć to raz chociaż podkładem w piątek. Tak, aby przez weekend nam to wszystko wyschło i wtedy będzie wow, taki blask. Także
Discover new U K Celebrity Silhouette.
e, bez uprzedzania zrobiłem tego live'a, bo tak jakoś po prostu pojechałem do sklepu i mówię, nie no, trochę nie fair jest.
Classic drinks, surf Wi-Fi and tips are always included. Visit Celebrity Cruise your travel agent. Celebrity Cruises.
Siema, siema, trochę się stęskniłem za tymi filmami, no. Ej, no wrzucę, naprawdę wrzucę, ale uwierzcie mi na słowo, ja mam naprawdę dużo poważniejsze problemy i muszę się na nich naprawdę skupić i te rzeczy próbować rozwiązać. Wtedy będę miał też wolniejszą głowę, bo mam też ograniczony dostęp tak naprawdę do komputera z wielu powodów i tak dalej, i tak dalej. To nie jest rozmowa na YouTube'a, powiem wam szczerze. Sporo się wydarzyło w moim życiu.
The more you get out. But while it's true of learning how to play the saxophone, it's not true of the all-new Hyundai i twenty. Advanced safety features, brand new design, and it's a mild hybrid.
Nie widzę tych...
But thanks to the one thousand five hundred pound deposit contribution, this time when you put less the all-new Hyundai i twenty.
Jeszcze nie skończyliśmy jej remontować. <laughs> Ale jesteśmy w trakcie. Ja wam, wiesz co, wejdę z wami z tym telefonem. Ta kamera tutaj z przodu taką mgiełkę ma, czy mi się tylko wydaje.
Guarantee may be required.
Pokażę wam, jak wygląda stan na, dziś, na dzień dzisiejszy i trochę wam opowiem o tym, co się tutaj działo na tym projekcie. O, przypomnienie jakieś przyszło, że wycenę mam. O kurde. Która jest godzina?
From McDonald's.
Za godzinę. Dobra. Także pokażę wam wszystko i spróbuję wam streścić chociaż, bo ja wrzucę te filmy gdzieś tam zaległe, oczywiście bez obowiązku. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieli ochotę, to je sobie obejrzyjcie. Ja po prostu zrobiłem tak, że jeden update z każdego dnia e, nagrywałem, tylko i wyłącznie, bardzo krótki, więc później stworzę taki szybki update odnośnie tego projektu, co się działo, jak, jak mnie nie było. Więc wszystko mam. Nawet musiałem dokupić drugą kartę S D, bo e, tak jak wspomniałem, nie mam dostępu do komputera. A zanim go będę miał, no to chwilę to jeszcze potrwa. I tyle. Przepuścili mnie. Yy, aha. A jak tam budowlańcy z góry? To jest dopiero akcja, słuchajcie. Skończyliśmy na tym, że nas zalali. <laughs> To był dzień przed świętami. Na dzień dzisiejszy oni dalej tego nie skończyli. Ten klient wstrzymał im połowę wypłaty za ten projekt.
Wysłał mi listę na maila w ogóle, co tam się wydarzyło. Byłem, znaczy ja wiedziałem, że to tak będzie po prostu, słuchajcie, no to śmiałem się z tego głośno, to jest porażka. No ale wysłał mi listę trzydziestu pięciu punktów, tak zwany snag list, gdzie było wszystko dokładnie opisane, co jeszcze muszą poprawić. I wychodzi z tego, że oni mają więcej do roboty w poprawkach niż oryginalnie w tej samej pracy, którą wyceniali. <laughs> To jest parodia. Także nie, no tam się sporo działo. Naprawdę oni na dzień dzisiejszy nie skończyli tego projektu, bo nie podołali e, i oni dalej e, pojawiali się, słuchajcie, wchodzili kiedy chcieli na te mieszkanie do tych ludzi. Ci ludzie już mieli tak ich podziurki. E, dobra, nie wiem gdzie urwało, ale chodzi o to, że tenanci już mieli dość tych budowlańców tak, tak bardzo, że wręcz krzy-, krzyczał na niego, żeby wypieprzał z jego chaty. Wyobraźcie sobie, że dochodziło do takich momentów, gdzie ten budowlaniec, na przykład tam jeden z, który, z wielu, którzy tam się pojawiali, nagle przychodzi tenant na mieszkanie, a tam jest jakaś dziewczyna, nie? <laughs> U nich w chacie. No i ten budowlaniec mówi, że to jest jego siostra. <laughs> Zapraszał sobie, słuchajcie, do kogoś do chaty koleżanki. <laughs> Kurwa, normalnie są, powiem, mistrzowie, nie? To są mistrze nad mistrzami. <laughs> Także nic. Olać to. Ważne jest to, że my jesteśmy busy, że mamy co robić, robimy to dobrze, staramy się przynajmniej robić to dobrze. Jesteśmy naprawdę daleko z tym projektem. Dostałem nawet ostatecznie propozycję od tego klienta, czy nie chciałbym wycenić następnego projektu dla niego. Odpisałem, że tak, ale powiem wam szczerze, zobaczycie to jeszcze na filmie, jak zm-, jak zmontuję, co ja o nim tak naprawdę w tym danych, w danych momentach <laughs> myślałem. Także spoko. Ja szukam miejsca, wybaczcie mi, tak się kręcę. Muszę znaleźć miejsce i spróbować na chodnik wjeżdżać, to trochę lipa, nie? Spróbujemy zaparkować na bocznej. Na bocznej nie stoją, słuchajcie. Dobra, wbijamy się na boczną, ale tu wszędzie jest busy. Co tu się dzisiaj dzieje? Ale dupa, słuchajcie. Że nawet takie problemy mamy ze sparkowaniem. Może tu się wcisnę. O, powinno być ok. Wyskoczyłem na tool, do Tool Station na chwilę, powiem wam szczerze, kupić kołki, śrubki. Karol właśnie skręca nam szafki od kuchni.
Zrobiliśmy wylewkę jeszcze z tyłu w tym pokoju, bo ta betonowa posadzka, którą robiliśmy wcześniej, no nie była zbyt piękna, więc stwierdziłem, że warto by było ją poprawić. Wylaliśmy tam, słuchajcie, sześć worków self-levelingu. Czy ja się tu zmieszczę, nie będę blokował nikogo? Mam nadzieję. Dobra, idziemy, słuchajcie. Zapraszam was ze mną na robotę. Ja tylko zabiorę kołki. Najważniejsze. Wszystko mam? Mam. Pyk, pyk, pyk. Kawę zostawiam na razie. Czekajcie chwilę. Jest go. Spróbujemy się zabrać razem z tym telefonem. Dobra. Pogoda u nas, słuchajcie, piękna. Zobaczcie. Słoneczko. Lato się zrobiło normalnie. Idealnie. Nie widzę, czy komentujecie, czy nie, bo nie nacisnąłem chyba znowu tego guzika. Amatorzy, no. Amatorzy? Oni dwa razy tyle skasowali za ten remont, co ja mu dawałem wycenę. Taka jest prawda. Ja jestem po prostu za tani. Nie mam chyba sumienia, wiecie? Czasami kasować tych ludzi. Po prostu kasuję rozsądnie do tego, co myślę, ile powinienem skasować, nie? Ja dowiedziałem się, ile ci ludzie wzięli za ten remont. To w sumie nawet jak dostali tylko połowę, to i tak dostali moją kwotę, słuchajcie, bo oni dwa razy tyle skasowali. <laughs> Także ostra jazda. Dobra, tak wygląda przód na dzień dzisiejszy. Zobaczcie, jeszcze mamy nawet kwiatki już. Mamy tą górę ogarniętą, tak jak widzicie. Także spoko. Wbijemy się do środka. Dzień dobry. Ja tu z całym YouTube'em przyszedłem, Karol. Z całym YouTube'em przyszedłem. No kurwa, w jednej ręce ich trzymam. Słuchajcie, ja w ogóle miałem urodziny w poniedziałek, także e, grzecznie proszę i życzenia proszę. <laughs> Czekoladki jeszcze mi zostały. Dostałem czekoladki od chłopaków, wyobraźcie sobie. I dostałem ten kwiaty <laughs> od Jacka. Jacek to jest przegięty normalnie.
Troszkę to dziw, dziwnie wyglądało, ale trudno.
To trochę, trochę, trochę to było dziwne, powiem wam szczerze. Ale co zrobić? Nie, nie, żartujemy sobie. Fajnie, bardzo miło, że dostałem kwiaty. Pokażę wam, jak to wygląda. Spróbuję zmienić kamerę. Nie wiem, czy to się da. Czekajcie, sekunda. Pięknie. Także pokażę wam, jak to wygląda na dzień dzisiejszy. O, projekt. Plaster mamy, chłopaków miałem z Londynu, spod Londynu, plastrarzy i powiem wam szczerze, naprawdę są wart, warci świeczki. Zbyszek i Darek.
Numer, jeżeli ktoś będzie potrzebował, to zapraszam do kontaktu, ja wam podam. Wygłaskane ściany są, powiem wam szczerze, ja jeszcze nigdy nie miałem tak plastra zrobionego, jak, jak mam tutaj równo. Po pierwsze równo, po pierwsze tak samo, wygłaskane, no żadnych baboli, czy rogi, czy rogi, to wszystko jest pięknie zrobione. Zapłaciłem troszkę więcej, ale wiecie co, opłaca się naprawdę poświęcić pieniądze i, i trochę czasu, aby znaleźć wreszcie tych odpowiednich ludzi. Także my raczej już z Cekolem nie będziemy za dużo działać na moich projektach, no bo jeżeli będę utrzymywał kontakt z chłopakami, no to po co, jeżeli to wygląda naprawdę przezajebiście. Że szafki lecą, Karol tutaj działa, podłogę już mamy, tak jak widzicie, przykryta jest, co prawda, kordekami zabezpieczyliśmy wszystko, aby sobie tutaj działać. Tu został tylko korytarz. Także łazienka, zobaczcie, jaki piękny grzejnik. Tu mamy brodzik obstawiony, za chwilę zaczynam e, bać, bawić się z płytkami. Zrobimy je tylko do dwóch metrów wysokości. Światełka, plaster. Czy jak Zbyszek czy Darek będziecie to oglądać, to popatrzcie, naprawdę zajebiście. Korytarz. Jacek tnie. Tutaj robiliśmy wylewkę jeszcze właśnie, o której wam mówiłem. Także podsuszam sobie tylko takie rogi, wiecie, bo jak tą wylewkę zrobiliśmy wczoraj, to trochę podciągnęło, ale to zaraz sobie wyschnie. Poza tym plaster mamy zrobiony wszędzie, drzwi pozakładane. Także jeżeli chodzi o, o, tą, o te najważniejsze rzeczy, to mamy zrobione. W pokojach tak naprawdę więcej się tutaj nie wydarzy, oprócz montaży parapetu, no i karpet. Ale to, to jest tam pikuś. Hałas! To jest głośno! To jest, to jest robota. Także na zewnątrz mamy też ogarnięte, słuchajcie, pokażę wam. Nie, wyłącz się. Dobra, tu mamy tego beja zrobionego, jak widzicie. Tam u góry poszedł daszek z, fiber, z fiberglass. Na filmie mam to nagrane, teraz już za dużo nie będzie widać, ale tak to mniej więcej wyszło z naszej perspektywy. No i tyle, tu się więcej nie zmieniło. Pouzupełnialiśmy trochę chodnik, dokupiłem kilka płyt, naprawiliśmy te badziewie i tyle. Także jak tylko Karol zmontuje szafki, to będziemy mogli sobie je zamontowa-, zamontować już na tej ścianie tutaj, po lewej, po prawej. Gdzieś miałem plany, to bym wam pokazał. Ja, Karol, pokaż, jak to wygląda.
No są tutaj. No tu masz wrzut.
Że mamy tu takie wszystko piękne, narysowane, także tak będzie wyglądała nasza kuchnia z rzutu z góry. O, tu jest lepsze zdjęcie.
Tam jest tylko wyspa chyba, nie?
Coś takiego, no, widzicie? Także takie coś tu będzie, wolno stojąca pralka. Ta wyspa ogólnie ma być tak, że nie miała być na stałe. Nie wiem, jak to się skończy. Kółka, kółka mieliśmy zamontować w tej wyspie, zobaczymy. Może się okazać, że to jest za ciężki element, słuchajcie. No i ta podłoga, nie wiem, czy ona nie jest za miękka do takiego, do takiej akcji, nie? Więc jeżeli chodzi o kuchnię, no to będzie wyglądało to w ten sposób. Nie, tam nie wiem, czy lodówka wejdzie. Zobaczymy. Bo to tak, pamiętacie tą przygodę z tymi drzwiami? Przesuwaliśmy je ma- na maksa w prawą stronę. Też blokuje nas tam już rura, która jest z tyłu. Może, może, zobaczymy. Może się uda. Jak nie, to lodówka pójdzie gdzieś tu. Poza tym wszystko w porządku. <laughs> Także słuchajcie, wróciliśmy wszyscy na siłownię. Bicki nam rosną. Tak? Ile masz w bicepsie już, Karol?
Nie wiem, nie mierzyłem, ale
Ja to już mam, ja to już mam trochę.
ostatnio miałem trzydzieści dziewięć, nie mogę do czterech dni dojść.
<laughs> Nie możesz już czterech? Ja, ja już trochę mam chyba. Mam czterdzieści na pewno. Także, <laughs>
Stałem na trzydzieści dziewięć.
także ten, działamy, słuchajcie. Wróciliśmy wszyscy. Popatrz na komenty. E, witam, witam, gdzieś ty był. Wszystkiego najlepszego z, e, z poniedziałku, dobra? Wszystkiego najlepszego, dziękuję bardzo. Co? Live'a mam, cały czas mam live'a. Mam pięt... No mówiłem ci, że całym YouTube'em przyszedłem. <laughs> Jacek! Chodź!
O, polej!
Ma... Gości mamy!
Polej, Jacek! <laughs> Goście przyszli.
Schowaj! Jacek! Czekajcie, to będzie akcja. Jacek! Gości mamy! No gości, gości mamy. Zobacz. Cały YouTube. <laughs> No przywitaj się, Jacek, powiedz cześć. Cześć wszystkim. Mamy piętnaście osób na live'ie, także nie jest źle. Jak na taki spontan. Dobra. Także dzięki bardzo, słuchajcie, za odwiedziny. I zobaczymy się za jakiś czas. Niestety, może jeszcze w międzyczasie, zanim to się mi uda wszystko poskładać, tak ogólnie moje życie, tak szczerze, to, to ten, to zrobię jakiegoś live'a. A poza tym życzę wam miłego dnia i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło i tyle. Na razie. Cześć, a jak to się wyłącza, jeszcze nie wiem, także może, <laughs> może to chwilę potrwać, bo ja nie pamiętam, jak się to robi. Hmm. Witaj, Jacek. Hej Rafał, co tak wcześnie? No, jak sobie ten